Hono. Ej, bo mam sprawę do ciebie, nie? Bo słuchaj, ej, mam tira cyganów, nie? I trzeba by było ich gdzieś wziąć. Na pokój.
Tak, na pokój to jeszcze mówię, nie mogę wziąć.
Bo mam tira cyganów z Rumunii.
Ja cię.
I trzeba by ich gdzieś na pokój wziąć.
Wiesz,
Oni dawają, oni płacą w bigosie, wiesz?
wiesz, gadaj, wiesz, kulawy rozświet, wyśpiować.
Co wziąć? Co wziąć?
To on może idzie skombinować i pokój.
A słuchaj, a jeszcze jest ten. Jeszcze mam z przemytu, mam dwa tiry kondonów.
Ja piję.
Jakbyś tu na targu upchnął gdzieś.
A tak go nie, bo mi te chuj gliniarze mnie znają, kurwa, Sarniecka mnie też kurwa zna. I kurwa, one mnie zaraz, ja bez bez dochodzę.
Hmm. A masz ten, ty przejebany masz na pałach?
Ja mam przejebane.
Za co?
Ja mam kurwa sześćdziesiąt mandatów, potem kurwa siedem nakazów karnych.
Za co?
A za picie.
No. Ej, to zrobiłbyś coś...
I potem wypadek.
Jaki?
Ten gruby taki on, on, on zachodził, kurwa, ma długi
No. Ty, słuchaj, a do ciebie tych cyganów jakby wysłać, co? Co tego tira cyganów? Jeszcze naczepa jest ich jedna.
Tego.
Co?
Ja na razie nie.
Ej, bo oni się tam gniotą, wiesz, a jest teraz ciepło, nie? Ich trzeba gdzieś upchnąć.
Kurwa.
Oni w bigosie płacą, kurwa, mówię ci. One tony, oni tonę bigosu dają. Mają świeży w puszkach.
A ja wiem.
I foki jeszcze mają też, bo z Antarktydy wiozą foki. Byś miał za to kistę jaboli, nie?
No to kurwa, to mój ryczka, ale ryczka to mi nie ma jeszcze. Bo on tak kurwa zawsze
No. Ej, załatwisz coś.
Na razie nie załatwię.
Co? Ej, a ty lubisz bigos, nie?
Kurwa, u, u mamy się żyje, kurwa.
No bo masz tego, masz wąsa rudego, to mieszasz kurwa bigos z nim.
Kurwa, muszę kurwa to wszystko ugolić.
A zęby masz?
Co?
A zęby masz?
Nie mam.
A pokaż.
<laughs> Kurwa, nie mam droga już.
Dobra, ej, to jakby co, to przyjdę do ciebie z tymi cyganami, nie? Podjadę, nie? Bo jeszcze felgę trzeba zmienić w tym aucie, bo pękła, wiesz, bo za dużo ich jest.
No, tego zawsze po żabku tu będę, wiesz.
No. Dobra.
No, na razie. Jak coś będę wiedział, to ja, ja ci dam znać.
Sieman.
Bo i to tak będę po żabku.